Włączysz taką muzyczkę radio maryjną. <laughs> Taką organy kościelne i teraz wchodzisz tu.
Siema, tu Seba. Zapraszam na drugą część podlaskiej przygody z motomitami. W dzisiejszym odcinku odwiedzimy meczet w Kruszynianach, sanktuarium w Sokółce, park kulturowy w Korycinie oraz zamek w Tykocinie. Gotowi? No to zamykamy wizjery i ruszamy. Nocna aura była doprawdy super. Cisza, spokój i dyskoteka techno na plaży 100 metrów dalej od nas, która trwała do 4 rano. Do tego hordy komarów bezlitośnie tnących każde możliwe odkryte miejsce.
Siema, dzień drugi naszej wyprawy. Namiocik stał tu, a tu nie ma nic tam za słupem. Za to wszystko jest już tu na motocyklach spakowane, gotowe do podróży. Rano, że tak powiem, przywitała nas burza, która na szczęście tylko zagrzmiała parę razy groźnie i się zrobiło przez chwilę nieprzyjemnie, ale na szczęście ominęła nas, więc żeśmy się zwinęli w trybie ekspresowym. Jeszcze, że tak powiem, musimy podjechać tam dalej, tam dalej są kibelki i tam umyć zęby i spadamy dalej. Także widzimy się na trasie.
Nad ranem porządnie zagrzmiało parę razy i zapowiadało się na niezłą ulewę. Zebraliśmy więc ekspresowo manatki i pośpiesznie ruszyliśmy. Jak się potem okaże, deszczu tego dnia i tak nie unikniemy, ale przynajmniej na sucho się spakujemy. Meczet w Kruszynianach to jeden z najstarszych i najważniejszych zabytków tatarskich w Polsce. Powstał w XVII wieku. Drewniana zielona świątynia zachwyca swoją prostotą i unikalnym orientalnym charakterem, wpisując się w malowniczy, różnorodny krajobraz Podlasia. Meczet jest miejscem modlitwy lokalnej społeczności muzułmańskiej oraz symbolem wielokulturowości tych terenów. Zwiedzający mogą tu poznać historię Tatarów polskich oraz ich tradycje religijne i kulturowe.
Jeśli komuś się wydaje, że Polska jest nietolerancyjna na tle państw zachodnich, tu ma żywy przykład historii. Wolność szlachecka w Rzeczpospolitej Obojga Narodów obejmowała szerokie przywileje polityczne, ekonomiczne, ale przede wszystkim gwarancję wolności wyznania. Na mocy Konfederacji Warszawskiej z 1573 roku szlachta miała zagwarantowaną swobodę wyboru religii, co uczyniło Rzeczpospolitą jednym z najbardziej tolerancyjnych religijnie państw w Europie. Dzięki tej zasadzie katolicy, protestanci, prawosławni, jak również Żydzi i muzułmanie mogli swobodnie praktykować swoje wyznania. Wolność wyznania była unikalnym elementem ustroju Rzeczpospolitej, który sprzyjał pokojowemu współistnieniu różnych grup religijnych. Żar powoli zaczyna lać się z nieba, co za tym idzie, wsiadamy na nasze osiołki i czym prędzej staramy się schłodzić się pędem powietrza. Niestety najpierw musimy pokonać 7-kilometrowy odcinek szutrowy, na który niespodziewanie poprowadził nas wujek Google. Mamy do tego oczywiście idealne sprzęty. Ja na sporcie, kolega na 300-kilogramowej Hondzie Pan European. 7 kilometrów katuszy ciągnie się długo i namiętnie, ale na horyzoncie widać już asfalt, który powiedzie nas prosto do kolejnego punktu, czyli sanktuarium w Sokółce. Sanktuarium w Sokółce to wyjątkowe miejsce kultu znane z cudu eucharystycznego, który miał miejsce w 2008 roku. W tamtejszym kościele świętego Antoniego Padewskiego można zobaczyć relikwiarz z fragmentem hostii uznanej za przemienioną w ludzką tkankę serca. Sanktuarium przyciąga pielgrzymów z całej Polski, którzy szukają duchowego umocnienia i refleksji. To miejsce ciszy i modlitwy, głęboko zakorzenione w wierze katolickiej. Cud eucharystyczny w Sokółce polegał na przemienieniu fragmentu konsekrowanej hostii w ludzką tkankę serca. Badania mikroskopowe wykazały, że jest to tkanka mięśnia sercowego człowieka w stanie agonii, co uznano za znak Bożej obecności. W drodze do kolejnego punktu naszej podróży robimy podmiankę. Kolega zasiada za sterami kawy, a ja dosiadam Pan European. Jeśli chcecie usłyszeć więcej o tej kultowej maszynie, zapraszam na recenzję na kanale.
Park Kulturowy w Korycinie to wyjątkowe miejsce, które łączy historię z naturą, prezentując życie dawnej wsi podlaskiej. W skansenie można zobaczyć rekonstrukcję tradycyjnych drewnianych chat, młyna wodnego oraz warsztatów rzemieślniczych. Park oferuje także liczne warsztaty i pokazy, dzięki którym odwiedzający mogą poznać dawne rzemiosła, zwyczaje oraz lokalne tradycje. Otoczony malowniczym krajobrazem stanowi idealne miejsce na rodzinny wypoczynek i edukacyjną podróż w przeszłość. To miejsce warto odwiedzić, by zrozumieć bogatą kulturę Podlasia i doświadczyć harmonii życia w zgodzie z naturą. W Parku Kulturowym Korycin znajduje się zabytkowy wiatrak typu holenderskiego z 1949 roku, przeniesiony z miejscowości Jatwieć Duża. Wiatrak ten po pełnej rekonstrukcji w 2018 roku zachował oryginalne wyposażenie, co umożliwia odwiedzającym poznanie tradycyjnych technik młynarskich. Podczas większych wydarzeń w parku uruchamiane są jego skrzydła, co stanowi dodatkową atrakcję dla zwiedzających. Park oferuje interaktywne doświadczenia związane z młynarstwem. Odwiedzający mogą spróbować własnych sił przy produkcji mąki na żarnie nieckowatym oraz żarnie obrotowym, co pozwala poczuć się jak dawny młynarz. Dodatkowo w wiatraku znajduje się kiosk multimedialny z filmem edukacyjnym o młynarstwie, a na jego szczycie zamontowano kamerę 360 stopni umożliwiającą podziwianie okolicy. Po zwiedzeniu parku kierujemy się powoli w stronę domu. Odpalamy wrotki i czym prędzej spadamy. Po porannych kałużach już dawno nie ma śladu, a jedynymi mokrymi elementami w pobliżu są nasze plecy i tyłki, które łakną orzeźwiającego powiewu powietrza. Kierujemy się do Tykocina. Zamek w Tykocinie to jedna z największych atrakcji Podlasia, będącą rekonstrukcją warowni z XV wieku. Pierwotnie zbudowany przez ród Gasztołdów w XVI wieku, przeszedł w ręce króla i stał się rezydencją Zygmunta Augusta. Zamek odegrał ważną rolę w historii Polski, służąc jako miejsce przechowywania skarbca koronnego oraz arsenału. W 1655 roku został zniszczony w czasie najazdu wojsk szwedzkich podczas potopu szwedzkiego, a jego odbudowa rozpoczęła się dopiero w XXI wieku. Dziś zamek w Tykocinie to nie tylko atrakcja turystyczna, ale także miejsce wydarzeń historycznych, wystaw i warsztatów. Odwiedzający mogą zwiedzić sale muzealne, piwnice zamkowe i wieże, poznając historię regionu i zamku. To miejsce warto odwiedzić, aby przenieść się w czasie i poczuć atmosferę dawnej Rzeczpospolitej.
I już po zwiedzaniu żegnamy zamek w Tykocinie i odpalamy wrotki na chatę.
Sam Tykocin, jako jedno z najstarszych miast na Podlasiu, pełnił kluczową rolę w historii Rzeczpospolitej, będąc ośrodkiem administracyjnym i handlowym. W czasie swojego największego rozkwitu w XVI wieku Tykocin liczył 3000 mieszkańców. Jeśli myślicie, że to mało, to dla porównania w tym samym okresie Kraków, stolica Królestwa Polskiego, liczył około 20 tysięcy mieszkańców, a Warszawa, która z czasem stała się stolicą Rzeczpospolitej, miała populację sięgającą około 6 tysięcy mieszkańców, czyli była zaledwie dwa razy większa od Tykocina. Po zwiedzeniu zamku tankujemy nasze rumaczki po raz ostatni i ruszamy do trasy S8. Pędzimy do domów, a gorące powiewy wiatru mniej bądź bardziej skutecznie obmiatają nasze rozgrzane ciała. To już wszystko na dziś. Dzięki za oglądanie, zapraszam na kolejny odcinek.